Siemano, z tej strony Pokemon, to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 sezonu trzeciego. Więc jesteśmy znów sami, dość nietypowo. No i dalej będziemy siać. A nam by się przydał jakiś traktor. No na ten. Dobra, jest tam czas, idzie szybko. Już 10 minut minęło. Ja będę rozmyślał, na co zarobić. Bo tak. Drzewo sprzedane. Mamy coś w silosie w ogóle? No mamy, ale mało. No to ja kulturalnie pójdę do sklepu. Patrzę, na co możemy zebrać. Ciągnik. Na dużego nas nie stać. Max na case'a Pumę. To odpada. Na krówki chyba raczej, tak około 400 tysięcy by było. Czwarty sezon najprawdopodobniej na Gold Edition. Albo na Broinholm. Ale czekajcie, będzie fajnie się założę się. Dobra, więc teraz się zająłem leśnictwem na trochę. Żeby nie było. O matko. To tak się kręci to drzewo. Dobrze, stój. Tylko wezmę. I podjadę. Sprzedam i raczej będzie 200 tysięcy już w moim budżecie. Tak, 8 tysięcy. On sieje. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka. No jeszcze jedno drzewo sprzedałem 17 tysięcy, mi dało to grubo, więc na razie i cześć. Narka.